Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu Mazdę 6 wyprodukowaną w 2016 roku, czyli jest już to wersja po faceliftingu, co szczególnie widać po zmodyfikowanym przodzie w tym samochodzie. Pod maską dwulitrowa benzyna, najlepszy, jeden z lepszych motorów, jeśli chodzi o gamę Mazdy. Dwulitrowa benzyna o mocy 165 koni mechanicznych. Skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa, tak więc bardzo fajne połączenie. Samochód jest dynamiczny, a jeśli chcemy, kiedy chcemy, oczywiście, <coughs> przepraszam Państwa bardzo, kiedy chcemy, oczywiście możemy tutaj zrobić naprawdę fajną, ekonomiczną trasę. Spalanie w trasie tego samochodu to około 6 litrów na 100 km. Samochód pochodzi z polskiej dystrybucji, jest to polski salon. Od nowości w rękach jednego właściciela. My teraz jesteśmy drugim właścicielem w całej historii tego oto egzemplarza. Wiadomo, jak to u nas bywa, samochód kupiliśmy na handel, tak więc tym drugim właścicielem jesteśmy tak naprawdę tylko i wyłącznie na papierku. Oczywiście w tej prezentacji chciałbym pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Jest to auto używane, 9-letnie. Przebieg tego egzemplarza to 232 tysiące kilometrów. Dużo, mało, moim zdaniem jak najbardziej normalnie. Bardzo ważnym aspektem jest fakt, iż samochód jest na bieżąco serwisowany w ASO Mazda Szczecin. I to jest dla Państwa, myślę, że arcy ważna informacja. Do samiutkiego końca, do 2024 roku, bodajże do października, mamy tutaj kompletny serwis od A do Z w zautoryzowanej stacji obsługi. U nas oczywiście samochód przeszedł również pełen serwis. Wymieniliśmy tutaj olej w silniku, filtr oleju, powietrza, kabinowy, świece zapłonowe, klocki hamulcowe na przedniej osi, ponieważ taki już po prostu nadawały się do wymiany. Auto jest w 100% kompletne, niczego mu nie brakuje. Mamy dwa kluczyki tak naprawdę z centralnym zamkiem, z antykradzieżowym systemem. Mamy również tutaj blokadę skrzyni biegów, czyli kolejna rzecz, by nikt nam tego samochodu nie ukradł. Oczywiście dwa komplety opon. Na ten moment samochód stoi na letnich oponach na 16-calowej 17-calowej alufeldze. Te opony są z 2024 roku, dokładnie 7 tydzień 2024 roku. W stanie świetnym, praktycznie jak nowe. Do samochodu dorzucamy komplet opon zimowych, również 17-calowych, również z 2024 roku. Te opony zimowe przejechały tylko jedną zimę, tak więc są praktycznie jak nowe. Oczywiście samochód jest dobrze wyposażony. Mamy reflektory LEDowe z przodu, reflektory LEDowe z tyłu, halogeny, czujniki parkowania przód oraz tył, nawigację, CarPlay, Android Auto, podgrzewane fotele, dwustrefową automatyczną klimatyzację, Bardzo dużo wyposażenia. Przede wszystkim są to rzeczy, które pomogą Państwu bezpiecznie podróżować tym samochodem i to jest moim zdaniem najważniejsze. Zatem może na początku skupmy się na tych niedoskonałościach, na takich aspektach wizualnych. Mamy tutaj kilka drobnych rysek, zobaczcie na przednim zderzaku w tym miejscu. Samochód mamy cały czas odpalony, świetnie pracuje ta jednostka. Jakieś naprawdę no mikrorysy tutaj na przednim błotniku w tym miejscu. Zobaczcie, przelecimy sobie od A do Z każdy element tutaj w samochodzie. Tak naprawdę za Państwa wykonujemy takie oględziny na drzwiach tutaj lewych, tylnych, jakieś drobne zarysowanie w tym miejscu. Są to takie, no moim zdaniem, błahostki. No niestety przy kupnie używanego samochodu trzeba się pogodzić właśnie z takimi niedoskonałościami. I chyba takim największym zarysowaniem możemy spotkać tutaj na tylnym zderzaku, tutaj po lewej stronie. Zobaczcie, mamy takie przerysowanie. No też niewidoczne już praktycznie z tej perspektywy. No ale czuję się zobowiązany, by właśnie wszystkie takie niedoskonałości Państwu pokazać. Dwie rury z tyłu, wygląda to naprawdę atrakcyjnie. Tu wiadomo, na zderzaku od wkładania rzeczy do bagażnika jakieś drobne mikrorysy. Myślę, że po jakimś dobrym polerowaniu czy korekcie lakieru, no ten samochód też zyskałby drugie życie. Tak więc tutaj jeszcze taka informacja dla Państwa. I tutaj zobaczcie, wszystko wygląda w porządku. Przyciemnione tylne szyby bardzo dobrze pasują do tego samochodu. Dalej idąc, wszystko wygląda świetnie. Delikatnie porysowana obudowa lusterka, czyli ten element w tym miejscu. Tutaj wszystko wygląda bardzo dobrze. Na przednim zderzaku delikatne zarysowanie tutaj pod reflektorem. Tutaj. I ryska delikatna koło tego czujnika parkowania. Oczywiście kilka drobnych odprysków na masy czy zderzaku z racji wieku oraz przebiegu, rzecz normalna. I to by było na tyle, jeśli chodzi o jakieś mankamenty, jeśli chodzi o ten samochód. Oczywiście auto posiada światła LEDowe do jazdy dziennej, LEDowe reflektory z przodu, z tyłu, również podświetlenie tablicy rejestracyjnej w technologii LED, podświetlenie wnętrza również w pełni LEDowe. Tak więc myślę, że teraz właśnie możemy przejść sobie do wnętrza. Bardzo cieszy mnie fakt, że ktoś ten samochód po prostu serwisował od A do Z, czyli od wyjechania z serwisu jako nowe do 2024 roku na bieżąco serwisowany tylko i wyłącznie w salonie, w serwisie Mazdy. Bagażnik naprawdę wielkich rozmiarów, spokojnie 4-5 osobowa rodzina się tutaj pomieści na jakieś wakacje. W tym kartonie mamy te rzeczy, które zmienialiśmy, czyli oleje, filtry, świece zapłonowe. Wyciągniemy sobie ten kartonik. W bagażniku macie dodatkową gumową matę, tak żeby nie psuć tego weluru pod spodem. Mamy również komplet dywaników gumowych na zimę.
Znajdą się tutaj również haczyki na jakieś zakupy z jednej, jak i z drugiej strony. Tymi rączkami możecie złożyć oparcia tylnych foteli. Z lewej strony jakaś wnęka plastikowa na drobne przedmioty, z prawej również. Wejście 12-woltowe zapalniczki również się tutaj znalazło. I pod pokładem, co ciekawe, mamy koło dojazdowe, które, taka ciekawostka, w salonie, w serwisie te koło oraz zestaw właśnie tych kluczy potrzebnych do wymiany koła wraz z lewarkiem kosztuje około 3000 zł. Ale tutaj bardzo fajnie, że jest ta dojazdówka. Wiem, że wiele osób z Was tak naprawdę w te zestawy naprawcze nie wierzy. No i też jestem zwolennikiem, że wolałbym w trasie mieć po prostu koło, które w razie jakiejś awarii mogę wymienić, niż bawić się w ten zestaw, bo wiadomo, że on nie zawsze działa. Tak więc tutaj macie właśnie takie koło dojazdowe w tym samochodzie. Roleta bagażnika w bardzo fajnym systemie. Oczywiście możecie ją zdemontować czy rozsunąć sami tutaj tymi dwoma przyciskami. <coughs> Ale chyba lepiej jest tak, jak jest. Zobaczcie, nie musicie przy wkładaniu, wyciąganiu jakichś rzeczy z bagażnika nic z nią robić. Ona się automatycznie zamyka, gdy zamykacie klapę. Zobaczcie. Bardzo fajny patent. W środku welur naprawdę wygodny. Tapicerki wyglądają bardzo dobrze. Mamy 4 elektryczne szyby, tutaj wnękę na jakieś, na napój chyba jest ona przeznaczona. Na dwóch tylnych bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. Tak więc w szybki, bezpieczny sposób możemy zamontować tu fotelik dla dziecka. Na środku podłokietnik z dwoma miejscami na napój. Nawiewy też na środku, dokładnie w tym centralnym tunelu i jest to dobra opcja. W przednich fotelach z tyłu kieszenie na jakieś drobne rzeczy do zagospodarowania. Z drugiej strony tutaj wszystko wygląda analogicznie tak samo. Zobaczcie. Tutaj również. Jeśli chodzi o miejsce dla pasażera z przodu, to nawet tutaj dwumetrowiec spokojnie usiądzie i będzie wygodnie podróżował. Fajnie takie chromowe wstawki we wnętrzu. Dodaje to naprawdę estetyki. Zobaczcie, tutaj wszystko prezentuje się świetnie. Fotele nie są wytarte, nie są zniszczone. Schowek również podświetlany. Mamy tutaj książkę serwisową. Oczywiście w ogłoszeniu znajdą Państwo pełne wpisy, co przy jakim przebiegu, kiedy było robione. Możemy tutaj również wyłączyć poduszkę powietrzną pasażera, gdy z przodu podróżuje z nami dziecko. Ten tunel środkowy bardzo porządny. Zobaczcie, macie podłokietnik, patrzcie jaki miękki, jak się pod paluszkiem ugina. Otwierany. Tutaj mamy slot na kartę od nawigacji. Na ten moment nawigacja jest po prostu nowa. Dalej idąc mamy wejście zapalniczki, wejście USB AUX oraz USB typu C. Pod tą roletą dwa miejsca na napój.
A o reszcie chyba Państwu powiem, gdy będę na miejscu kierowcy, czyli zapewne na tym miejscu, które interesuje Państwa najbardziej. Świetnie pracuje ta jednostka, generalnie silnik w 100% bezproblemowy. Oczywiście samochód w 100% sprawny, gotowy do jazdy. Od razu możecie w niego wsiadać, jechać w trasę, podróżować. Nie musicie jeździć po mechanikach, przejmować się jakimiś rzeczami. Wszystko dopracowane na ostatni guziczek, tak jak to zawsze u nas bywa. Do dyspozycji kierowcy mamy 4 elektryczne szyby, możliwość zablokowania tylnych szyb. Oczywiście elektryczne lusterka, które są również elektrycznie składane. Proszę sobie zobaczyć, jak jedne, jak i drugie. Wnęki w drzwiach to też fajna sprawa, wykończona taką gumą, więc tutaj nic Wam nie powinno latać ani rysować plastików. Fotel kierowcy również wygląda solidnie. Zobaczcie, tak jak być powinien. Mamy manualną regulację odcinka lędźwiowego. Usiądziemy sobie we wnętrzu. Kamerkę troszeczkę oddalimy. I co? Od lewej strony oczywiście kontrola trakcji, system monitorowania ciśnienia w kołach, system iStop, czyli start-stop po prostu mówiąc, oraz czujnik martwego pola. On się wtedy wyświetla w lusterkach. Bardzo fajna, bezpieczna, przydatna rzecz. Tutaj jakiś schowek, paczka papierosów tutaj nie wejdzie, więc może na jakieś drobne monety. Zegary proste, czytelne i to właśnie lubię w tych samochodach. Zamkniemy sobie drzwi. Zobaczcie, standardowe zegary z jakimś wyświetlaczem cyfrowym po prawej stronie, więc to jest naprawdę moim zdaniem na plus w erze dzisiejszych samochodów, gdzie wszędzie macie ekrany, mało przycisków, tutaj macie wszystko podane jak na tacy. Kierownica w stanie rewelacyjnym. Klakson oczywiście sprawny. Z lewej strony przyciski to oczywiście multimedia, głośniej, ciszej, odbieranie, odrzucanie połączeń. Ten przycisk to sterowanie komputerem pokładowym, który pokazuje m.in. średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć na danym paliwie i tak dalej. Z prawej strony przyciski oczywiście od tempomatu, mamy tutaj limiter oraz tempomat, tak więc dwie opcje do wyboru, kto co woli. Oczywiście odpalanie już z guzika, nie musimy nigdzie kluczyka wkładać do stacyjki, zresztą kluczyki mamy takie właśnie już tej nowszej generacji, z tym dodatkowym zabezpieczeniem immobilizerem. Dwa kluczyki oryginalne z tym zabezpieczeniem oczywiście dorzucamy do samochodu. Tutaj telefon tylko i wyłącznie po to, by pokazać Państwu system CarPlay oraz Android Auto. Wszystko działa wyśmienicie, znakomicie, szybko. Zobaczcie, co nie klikniemy, to od razu nam się pojawia.
Zobaczcie, działa rewelacyjnie. Łączony CarPlay oraz Android Auto bezprzewodowo. Tak więc bez żadnych kabelków tutaj Wam się nie będą walać po samochodzie. Jeśli chcecie wrócić do menu głównego Mazdy, to oczywiście przytrzymujemy ten guziczek i już tutaj macie aplikację, rozrywkę, komunikację. Radio możecie teraz przełączyć, co po prostu chcecie. O, przełączyliśmy na radio. Również mamy tutaj oryginalną nawigację zaktualizowaną do najnowszych map, tak więc z czego wolicie korzystać, do tego macie pełny wybór. Oczywiście ten ekran jest również dotykowy, ale tylko i wyłącznie na postoju, gdy samochód jeździ, jest ten dotyk już nieaktywny i to jest również dobra opcja, po prostu, żeby nie sięgać za każdym razem tutaj podczas jazdy, bo to jest niebezpieczne. Dwa wyloty powietrza, światła awaryjne, poniżej czujniki parkowania. Zobaczcie, z wizualizacją tutaj na ekranie centralnym. Podgrzewane fotele regulowane w trzech zakresach mocy. Banalny, prosty panel obsługi klimatyzacji. Oczywiście klimatyzacja automatyczna dwustrefowa. Włączymy ją sobie. Oczywiście w pełni sprawna. Tutaj poniżej mamy slot na płyty CD. Wnęka na jakieś drobne przedmioty, również wykończona gumą. Kolejne wejście 12V zapalniczki. Dokładnie tutaj. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Te przyciski to oczywiście zestaw przycisków do multimediów. Głośniej, ciszej, tutaj zmiana stacji. Wszystkie rzeczy musicie już Państwo sobie jakby we własnym zakresie tutaj ogarnąć, ale samochód jest naprawdę banalnie prosty w obsłudze. Ustawienia, wszystko oczywiście w języku polskim, co nie powinno nikogo z Was dziwić. Oraz elektryczny hamulec postojowy, z którym również nie ma żadnych problemów. Tutaj, tak jak już Państwu pokazywałem, tutaj fajnie, ponieważ też mamy taką wykończony skórzanym tworzywem ten element. Oczywiście tutaj są te miejsca na napoje oraz podłokietnik. Znalazło się tutaj miejsce również na okulary i to jest bardzo fajna rzecz. Wykończony przyjemnym materiałem, podświetlenie wnętrza LEDowe, fotochromatyczne lusterko wsteczne. Oczywiście daszki również z lusterkami z jednej, jak i z drugiej strony. Cała deska prezentuje się naprawdę dobrze, nie jest nic tutaj zniszczone. Przebieg, tak jak powiedziałem, 232 746 km. Jest to jak najbardziej dopuszczalny, normalny przebieg. Przestańcie, drodzy Państwo, że tak powiem, wierzyć w przebiegi różnych samochodów. Jeśli chodzi o samochód z polskiego salonu, ok, ten przebieg może być wiarygodny. Jeśli chodzi o jakieś sprowadzane samochody, no to po prostu sprawdzajcie. Sprawdzajcie te przebiegi, żeby później się nie dać oszukać. My też mamy mnóstwo klientów, którzy przyjeżdżają do nas, sprawdzają nasze samochody, sprawdzają przebiegi. No i o to w tym chodzi. Po prostu jeśli wydajecie już pieniążki na swój wymarzony samochód, niemałe pieniążki, przykładu, nie wiem, rzędu 20, 40, 60 tysięcy, to nie są małe pieniążki, to są pieniążki, na które ciężko pracujecie. Tak więc myślę, że takie Sprawdzenie samochodu pod względem autentyczności przebiegu czy historii jest jak najbardziej wskazane. Takie rzeczy kosztują 100-200 zł. Zależy czy raporty, czy po prostu wydruki serwisowe z salonu danego producenta i macie po prostu pewność, bo wiem, że też klienci, zwłaszcza gdy mamy samochody z niższym przebiegiem, które są oczywiście w pełni te przebiegi udokumentowane, no to klienci zazwyczaj mają taką nieciekawą gadkę, że o panie, ciekawe ile jest skręcony, bo ja się kiedyś dałem nabrać. No dał się ktoś kiedyś nabrać, no bo po prostu nie weryfikował tego samochodu, tylko kupił na szybko, a nie o to w tym wszystkim chodzi. Tak więc ja prezentuję Wam taki samochód od A do Z, pokazuję jego mankamenty, pokazuję jego wyposażenie, zalety, więc myślę, że to jest jak najbardziej fair w stosunku do Państwa, tak więc proszę też być również fair w stosunku do mnie. Ten konkretny egzemplarz trafia na sprzedaż, może być już Wasz. Przypomnę, Mazda 6 wyprodukowana w 2016 roku od pierwszego właściciela. Polski salon, pełna historia przebiegu, pełna dokumentacja serwisowa. Samochód w naprawdę bardzo dobrym stanie. Jest to auto kompletne, dwa kluczyki, dwa komplety opon, nawet dwa komplety wycieraczek pod nogi, gumowe, welurowe. Wszystko do Państwa dyspozycji. Jeśli jesteście zainteresowani, jeśli potrzebujecie większej ilości informacji czy zdjęć poszczególnych elementów, serdecznie zapraszam do kontaktu. Na każde pytanie z chęcią Państwu odpowiem. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!